I witam panny. Dzisiaj przed Wami karty księżycowe jako te informacyjne, jeżeli chodzi o energię główną, przewodnią, czy taką dopełniającą, w zależności od tego, jak się na to zapatrujecie. I niesamowite karty duszy, które poprzez te głębie będą nas informować o tym, jaka jest energia tej pełni, jaka jest aura również tego, w czym ta pełnia nas obracać będzie, albo w czym przepływać właśnie może. Jaki wpływ na naszą aurę będzie wywierać, co należy odpuścić, z czego zrezygnować i co to przyniesie. No więc lecimy z czytaniem. Pamiętajcie o aktywności, pamiętajcie również o tym, żeby skupić się na tym, co należy odpuścić w tym czasie. Bo temu służy to czytanie. A więc cała reszta, ten postęp, czy też ten efekt, o który może chcielibyście już dzisiaj tutaj zapytać, a on się dopiero objawi, on się dopiero pokaże po fakcie tego, z czym zadziałacie lub jak zareagujecie, co zrobicie. A dzisiaj sobie zobaczymy, jak ta aura będzie się chciała Wam przedstawiać, jeżeli chodzi o energię tej pełni dla Was. Wpływ na Waszą aurę tej pełni, a więc jak możecie ją odczuwać lub co może Wam towarzyszyć bardziej, co należy odpuścić, z czego należy zrezygnować, co to Wam przyniesie lub co to Wam da. Pod spodem, no ślicznie, ósemka. Moc, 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 a więc to jest aura, tak się mówiłam z talią kart, że aura tej pełni pokaże się pod spodem. A więc może być silne oddziaływanie czy księżyca, czy w ogóle energii na Was. Możecie czuć bardzo dużo też energii, takiej powerności do działania, chęci mobilizacji siebie, czy też nawet potrzeby, ale i spełniania tego, wdrażania tego w czyn. No dużo, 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 dużo takiej sprawczości, a więc albo będziecie popychani w tę stronę, albo sami będziecie siebie w jakiś sposób może i nawet pośpieszać. Energia tej pełni dla Was. Czwórka kielichów. Czwórka kielichów. No takie trochę rozmemłanie, powiem szczerze. No bo niby jest fajnie, niby wszystko gra, niby, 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 niby. No więc może tak być trochę, aby, aby, niby, niby. Możecie taką energię gdzieś czuć wokół siebie, a więc takiego odrobiny takiego może wiedzenia <laughs> lepiej, bycia gdzieś już przekonanym o jakimś fakcie, albo energie będą też wyczulały wasze emocje na to, że te emocje się oszukać nie dadzą, na przykład, ale niekoniecznie świadomość wasza musi iść za tym w duecie, bo możecie czuć po prostu i myśleć odrobinę inaczej. Może się pojawiać pewien dysonans, ale to serce, które będzie wam podpowiadało pewne emocje, nie będzie satysfakcjonowało waszego umysłu i to może być właśnie gdzieś ta energia.
Co jest, zobaczmy, wpływem na Waszą aurę, a więc jak Wasza aura na to zareaguje. No, Wasza aura będzie, słuchajcie, taka no gdzieś właśnie buńczuczna, bo pokazał się rycerz buław. Rycerz buław, jak widzicie, mocne, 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 <laughs> mocne zdecydowanie. A więc możecie tutaj czuć zew wszystkich sił, możecie czuć mocne takie potrzebę wyznawania uczuć na przykład, stawiania też jakichś wyzwań, a więc możecie po prostu sobie pewne rzeczy chcieć udowadniać, na przykład wbrew temu, co gdzieś w powietrzu wisieć będzie, a więc możecie gdzieś na trochę zasadą, na złość mamie odmrożę sobie nos, sprawdzać to, czy faktycznie prawda Wam ukazywana w jakichś sygnałach, znakach, niuansach, czy ona jest aby na pewno faktyczna, prawdziwa i czy się dzieje. I możecie chcieć to sprawdzić, możecie chcieć przekonać się o czymś na własnej skórze. Pomimo że na przykład energia właśnie też nie będzie sprzyjać, czy pchać Was w tak bardzo okazale, no to gdzieś tak możecie trochę być tacy buńczuczni. Ale też pamiętajcie, że ten rycerz pokazuje czujność i taką, no gdzieś taką nutę może nie tyle rywalizacji, co bycia wyczulonym na nią. A więc to jest taka bystra dla mnie karta, która może mówić, że właśnie nie dacie się przechytrzyć albo będziecie bardziej czujni na to, co chciałoby na przykład was wprowadzić w jakiś zamęt albo jakąś wyprowadzić na manowce. To jest też ta siła, która was tutaj gdzieś może kierować, że będziecie mieli na to siłę, żeby się podźwignąć lub żeby się z tym skonfrontować albo żeby to namierzyć. Co macie odpuścić tej pełni? W tej pełni pokazała się szóstka pentakli. Szóstka pentakli, która jest kartą równowagi, jak wiecie. A więc może tutaj musicie jakieś dysproporcje pożegnać, zażegnać. Może też tutaj dla kogoś jest pokazana wyjść z pozycji podporządkowanej lub też wyjść z pozycji niższego, mniejszego, słabszego, jakiejś cechy, która, czy postawy, a może nawet widocznej w sposobie, w stylu twojego bycia czy zachowania, która ci po prostu nie sprzyja, która tylko i wyłącznie ci przeszkadza. To jest, od tego powinieneś zrezygnować, a więc od poczucia wyższości też, jeżeli to cię charakteryzuje nad innymi, ale też od poczucia tej mniejszości względem tych, którzy się wobec ciebie tak zachowują. A więc tutaj wszelkiego rodzaju dysproporcje, wszelkiego rodzaju niewzajemności, wszelkiego rodzaju brak wdzięczności czy docenienia, to powinieneś odpuścić, czy w sobie, czy w innych, czy w ogóle w środowisku, w które inwestujesz.
Tu w tej karcie też powinniście odpuścić jakąś charytatywność, jeżeli tylko ona Was charakteryzuje, jeżeli tylko ona od Was płynie. A więc altruizm albo ukryty cel musi być tutaj gdzieś odsunięty. Musicie się z nim trochę posiłować, czy też zmierzyć sami ze sobą, jeżeli chodzi o wyznaczenie komuś być może nie tyle granic, chociaż też, ale bardziej w znaczeniu nieustępliwości względem czyjegoś naciągactwa, tak powiem. Co to Wam da? Ale czyjegoś czy swojego też pamiętajcie. A dziewiątka mieczy mówi mi, że da Wam to, no właśnie. Czemu pokazała się dziewiątka mieczy? Bo to jest taka karta, wiecie, niepokoju, jakiejś oceny, trochę krytyki. No może komuś to przyniesie jakąś krytykę, może będziecie musieli przebrnąć przez to, co gdzieś jakiegoś rodzaju, no kogoś może nie zadowalać wasza nowa postawa, czy jakaś wasza bardziej konkretna chociażby. Ale tak dosłownie patrząc, dla kogoś z Was może to oznaczać odizolowanie się od tych energii, które na przykład Was wykorzystywały. Od tych energii, które z gruntu, z założenia wiedziałyście, że są złe lub z gruntu były takie, przed którymi musiałyście się bronić lub sięgać po tych siebie silniejszych. A więc tutaj może jakaś delikatna izolacja, jakieś odstąpienie, wyjście z tej pozycji oczekiwania, podporządkowania, ale tu także przyjść w ślad za tym może Wam większa uwaga i koncentracja na swoim życiu. Może na tej siłowości, może na tych proporcjach. Być może tutaj nastąpi jakieś delikatne przekonwertowanie systemu wartości, polegające na tym, czego doświadczycie w tym czasie. Tak powiem. Tutaj nie ma zamkniętego scenariusza. Tutaj się nie pokazują historie, które są od A do Z czy od do, ale jest tutaj pokazany fragment, wycinek, że jeżeli w odpowiednim sobie czasie zorientujecie się w kwestii, gdzie tkwią braki albo gdzie tkwią pewnego rodzaju dysproporcje i z kogo, z czyjej strony one wynikają, na jakiej podstawie one się dzieją, macie szansę na to, żeby, pomimo że ta karta wygląda tragicznie, macie szansę na to, żeby, no właśnie, wybrnąć z czegoś, wyjść, odizolować się, odseparować. Chociaż może być to okupione dużą ilością emocji czy przemyśleń, także pewnego rodzaju zmartwień. Ale przyświeca Wam duża siła, jednak musicie tutaj uważać na to, żeby sytuacje, które będą od Was wymagać lub no właśnie tej konfrontacji lub sprawdzenia, takiego trochę jak w pokerze, Żeby one nie spowodowały odwrotnego skutku, w którym to poczujecie, że zrobiliście jakiś błąd. Ale tu karty pokazują, że to nie jest błąd, że to, na co się zdecydujesz lub to, czemu nie będziesz już dalej pobłażał, o ile to coś faktycznie było niezadowalające lub dla ciebie złe, sprawi, że się z tego uwolnisz, chociaż możesz to jeszcze przepracowywać. To nie musi być takie proste. Dobiorę jeszcze jedną kartę, żeby tak, słuchajcie, nie kończyć takim akcentem trochę przerażenia. Co ta dziewiątka mieczy dla Was oznacza, drogie panny? Ta karta też mi się pokazała, słuchajcie, wcześniej. Piątka buław. No więc może tutaj dojść do jakiejś konfrontacji, może to sprawić, że będziecie po prostu gdzieś w jakimś no, ogniu <laughs> rywalizacji, czy konieczności stanięcia w takim położeniu, żeby o coś musieć zawalczyć. Ale powiem tak, jeżeli jesteście w stagnacji albo jesteście gdzieś w takiej podporządkowanej, cały czas będę używać tego słowa formie, czy emocjonalnie, czy mentalnie, czy wiecie, czy technicznie, czy finansowo, to jakby nie było, gdzieś pokazanie tej równowagi, czy wywalczenie tego, co tą równowagę miałoby Wam przynieść, będzie wymagało wysiłku, ale przyświeca Wam siła do tego, więc być może to jest czas, który będzie chciał Was natchnąć, aby ją właśnie wykorzystać, aby też się z czymś może bardziej odważyć. Zwróćcie tylko uwagę na to, żebyście nie działali zbyt pochopnie, niekonsekwentnie i chaotycznie. Bardzo przyziemnie dla niektórych powiem, tutaj spłata długów, czy też spłata jakichś zobowiązań może być ważna, żeby tego dokonać, żeby się od tego uwolnić. A więc czy wy, czy ktoś. No i to też zmienia tutaj już cały scenariusz wydarzeń, bo jeżeli macie jakieś sytuacje, w których ktoś wam zalega z czymś, to po pierwsze będziecie się musieli trochę nagimnastykować, żeby to uzyskać, albo też żeby go przekonać, ale również możecie się nie czuć z tym komfortowo względem, no właśnie już wspomnianej potrzeby zachowania równowagi, czy braku siłowości, albo wykazania się jakimś takim charakterkiem, bo on mi się tutaj dosyć mocno pokazuje w tej hienie. A więc tak dla niektórych panien. Jaka karta jeszcze dla Was ta księżycowa, zobaczmy. A karta księżycowa dla Was to również, jak widzicie, balans i dziewiętnastka. A więc odchodzenie od skrajności, to co przed chwilą zdążyłam powiedzieć, odchodzenie od sytuacji czy działań, które powodują właśnie nadmierne reakcje, a tym samym i jakieś problemy. Starajcie się patrzeć na to, co uziemiacie, więc ta akcja, reakcja, wasza intencja plus system realizacji kroków. Niech on będzie ważny, niech ta cała oprawa też nie będzie Wam obojętna. Tutaj są pewne takie fazy do tego, co tą doskonałą równowagą i wewnętrzną jest, która buduje tą zewnętrzną. A więc w ten system tych procesów powinniście się w tym czasie gdzieś może wsłuchać, no aby właśnie wnętrze emanowało na zewnątrz tylko najfajniejszym światłem. A więc niech będzie pozytywnie, niech będzie fantastycznie, niech będzie też uwalniająco, bo i ten numer o tym mi świadczy, aby uwalniać się od tego, co nie jest ważne, a tym samym, aby dostosowywać siły i zasady duchowe no, do tego, co fizyczne tutaj na Ziemi. Przyjmij zmiany też, które Cię prowadzą do takiego nowego dla Ciebie początku, do takiego też naturalnego postępu. Tak mówi do Ciebie ten czas tej pełni. Trzymajcie się i do zobaczenia. Do usłyszenia. Hej, zapraszam wagi.